Tematem tego filmu jest jęczmień. To takie optymalne według mnie zestawienie z tłustym trochę mięsem i odpowiednimi przyprawami. Naprawdę smakuje wyśmienicie. Jak to przygotować? Zaczynamy. Danie zawdzięcza swój wyjątkowy smak cebuli, wędzonej papryce i bylicy. Wybieramy mięso niezbyt suche, czyli z kawałkami tłuszczu. Podsmażamy krótko na wybranym tłuszczu, na przykład może być to smalec, tłuszcz kokosowy albo masło klarowane. Podsmażamy również krótko cebulkę. Ja podsmażam od razu w szybkowarze, nim będę gotować. Dodajemy jęczmień, który zamoczyłam wczoraj wieczorem. Doprawiamy słodką papryką, papryką wędzoną, bylicą, odrobinę soli. Mięso było wcześniej posolone i popieprzone i trochę wcześniej to robimy, aby przeszedł tu smaczek. Dolewamy odrobinę wody, aby się danie nie przypaliło i gotujemy 40 minut w szybkowarze. Bylica. Używam ją do przyprawiania potraw mięsnych. Można również użyć ją do herbaty. Bardzo zdrowa i nic nie kosztuje. Po prostu rośnie wszędzie dookoła. Zbieramy ją z czystych miejsc i tylko wtedy, kiedy ma jeszcze pączki. Jak zaczynam się otwierać, w środku będą robaczki. Aby zaoszczędzić czas i energię, wkładam do szybkowaru większą ilość mięsa na obiad. Na dole jest gulasz, a u góry będą kotlety i rolady na wierzchu, które zamrożę i wyciągnę, kiedy nie będę miała czasu zbyt długo gotować. W gotowaniu użyłam dodatkowych porcji mięsa i wydłużyłam czas gotowania. W takim przypadku może się zdarzyć, że danie gulaszowe z jęczmieniem przypali nam się trochę, dlatego w takich wariantach lepiej umieścić jęczmień między gulaszem a porcją mięsa. Zapraszam na kolejny odcinek i ucieszę się z Twojej wizyty.